Ocknął się i roześmiał. <laughs> Już to wyleczyłoby mnie od razu, szepnął. Ranek znowu zeszedł mu na łapaniu ryb z panną Felicją i Ochockim. Gdy zaś o pierwszej wszyscy zebrali się na śniadanie, pani Wąsowska odezwała się. Babcia pozwoli nam osiodłać dwa konie, mnie i panu Wokulskiemu, prawda? A potem, zwróciwszy się do Wokulskiego, dodała. Za pół godziny jedziemy. Od tej chwili zaczyna pan służbę przy mnie. Państwo tylko we dwoje pojadą? Zapytała zapłoniona panna Felicja. Czy i ty miałabyś chęć jechać z panem Julianem? Tylko proszę, bez żadnych dysponowań moją osobą, zaprotestował Ochocki. Felcia zostanie ze mną, wtrąciła prezesowa. Pannie Felicji krew i łzy napłynęły do oczu. Spojrzała na Wokulskiego, najprzód z gniewem, potem ze wzgardą, a nareszcie wybiegła z pokoju pod pozorem znalezienia chustki. Gdy wróciła, wyglądała jak Maria Stuart, przebaczająca swoim oprawcom, i miała czerwony nosek. Punkt o drugiej przyprowadzono dwa piękne wierzchowce. Wokulski stanął przy swoim, a w parę minut ukazała się pani Wąsowska. Miała obcisłą amazonkę, kształty Junony, kasztanowate włosy zebrane w jeden węzeł. Końcem nogi oparła się na ręku stangreta i jak sprężyna rzuciła się na siodło. Szpicrózga drżała w jej ręce. Wokulski tymczasem spokojnie dopasowywał strzemiona. Prędzej, panie, prędzej! Wołała, ściągając lejce koniowi, który kręcił się wokoło i przysiadał na zadzie. Za bramą ruszamy galopem. Avanti! Nareszcie Wokulski siadł na konia. Pani Wąsowska niecierpliwie uderzyła swego szpicrózgą i wyjechali za folwark. Droga ciągnęła się aleją lipową, mającą z wiorstę długości. Po obu stronach leżało szare pole, a na nim tu i ówdzie widać było sterty pszenicy, duże jak chaty. Niebo czyste, słońce wesołe, z daleka dolatywał jęk młocarni.
Kilka minut jechali kłusem. Potem pani Wąsowska położyła rękojeść szpicrózgi na ustach, pochyliła się i poleciała galopem. Welon kapelusza chwiał się za nią, jak popielate skrzydło. Avanti, avanti! Znowu biegli kilka minut. Nagle pani osadziła konia na miejscu. Była zarumieniona i zadyszana. Dosyć, rzekła. Teraz pojedziemy wolno. Uniosła się na siodle i uważnie patrzyła w stronę błękitnego lasu, który było widać daleko na wschodzie. Aleja skończyła się. Jechali polem, na którym zieleniły się grusze i szarzały sterty. Powiedz mi pan, rzekła, czy to wielka przyjemność dorabiać się majątku? Nie, odparł Wokulski po chwilowym namyśle. Ale wydawać przyjemnie? Nie wiem. Nie wie pan? A jednak cuda opowiadają o pańskim majątku. Mówią, że masz pan sześćdziesiąt tysięcy rocznie. Dziś mam znacznie więcej, ale wydaję bardzo mało. Ileż? Z dziesięć tysięcy. Szkoda. Ja w roku zeszłym postanowiłam wydać masę pieniędzy. Plenipotent i kasjer zapewniają mnie, że wydałam dwadzieścia siedem tysięcy. Szalałam. No i nie spłoszyłam nudów. Dziś myślę sobie, zapytam pana, jakie robi wrażenie sześćdziesiąt tysięcy wydanych w ciągu roku. No ale pan tyle nie wydajesz. Szkoda. Wiesz pan co? Wydaj kiedy sześćdziesiąt, no sto tysięcy na rok i powiedz mi pan, czy to robi sensację i jaką. Dobrze? Z góry mogę pani powiedzieć, że nie robi. Nie? Więc na cóż są pieniądze, jeżeli sto tysięcy rubli rocznie nie daje szczęścia? Cóż go da? Można je mieć przy tysiącu rubli. Szczęście każdy nosi w sobie. Ale je skądś bierze do siebie. Nie, pani. I to mówi pan, taki człowiek niezwykły? Gdybym nawet był niezwykłym, to tylko przez cierpienia, nie przez szczęście. A tem mniej nie przez wydatki.
Pod lasem ukazał się tuman kurzu. Pani Wąsowska chwilę popatrzyła, potem nagle zacięła konia i skręciła na prawo w pole bez drogi. Avanti, avanti! Jechali z dziesięć minut, a teraz Wokulski zatrzymał konia. Stał na wzgórzu, nad łąką tak piękną jak marzenie. Co w niej było pięknem, czy zieloność trawy, czy kręty bieg rzeczułki, czy drzewa pochylające się nad nią, czy pogodne niebo, Wokulski nie wiedział. Ale pani Wąsowska nie zachwycała się. Pędziła z góry na złamanie karku, jakby chcąc zaimponować swemu towarzyszowi odwagą. Gdy Wokulski powoli zjechał z góry, zwróciła do niego konia i zawołała niecierpliwie. Ach, panie, czy pan zawsze taki nudny? Przecież nie po to wzięłam pana na spacer, ażeby ziewać. Proszę mnie bawić. Tylko zaraz. Zaraz? Dobrze. Pan Starski jest to bardzo zajmujący człowiek. Pochyliła się na siodło, jakby padając w tył i przeciągle spojrzała Wokulskiemu w oczy. Aha! Zawołała ze śmiechem. Nie spodziewałam się usłyszeć tak banalnego frazesu od pana. Pan Starski zajmujący. Dla kogo? Chyba dla takich, takich łabędzic jak panna Ewelina, bo na przykład już dla mnie przestał nim być. Jednakże. Nie ma jednakże. Był nim kiedyś, kiedy miała zamiar stać się męczennicą małżeństwa. Na szczęście mój mąż znalazł się tak uprzejmie, że prędko umarł, a pan Starski jest tak nieskomplikowany, że nawet przy moim zasobie doświadczenia poznałam się na nim w tydzień. Ma zawsze taki sam zarost, ale arcyksiążę Rudolf i ten sam sposób uwodzenia kobiet. Jego spojrzenia, półsłówka, tajemniczość znam tak dobrze jak krój jego żakietu. Zawsze tak samo unika panien bez posagu, jest cynicznym z mężatkami, a wzdychającym przy pannach, które mają wyjść za mąż. Mój Boże, ilu ja podobnych spotkałam w życiu. Dziś trzeba mi czegoś nowego.
W takim razie pan Ochocki. O tak, Ochocki jest zajmujący, a mógłby nawet być niebezpieczny. Ale na to ja musiałabym drugi raz się urodzić. To człowiek nie z tego świata, do którego ja należę sercem i duszą. Ach, jaki on naiwny, a jaki wspaniały. Wierzy w idealną miłość, z którą zamknąłby się w swoim laboratorium i był pewnym, że go nigdy nie zdradzi. Nie, on nie dla mnie. Cóż znowu z tym siodłem? Zawołała nagle. Mój panie, popręg mi się odpiął. Proszę zobaczyć. Wokulski zeskoczył z konia. Zsiądzie pani? Zapytał. A nie myślę. Niech pan tak obejrzy. Zaszedł z prawej strony. Popręg był mocno przypasany. Ale nie tam. O, tu. Tu coś psuje się. Około strzemienia. Zawahał się, lecz odsunął jej amazonkę i włożył rękę pod siodło. Nagle krew uderzyła mu do głowy. Wdówka w taki sposób ruszała nogą, że jej kolano dotknęło twarzy Wokulskiego. No i cóż? No i cóż? Pytała niecierpliwie. Nic, odparł. Popręg jest mocny. Pocałowałeś mnie pan w nogę? Krzyknęła. Nie. Wtedy trzasnęła konia szpic rózgą i poleciała cwałem, szepcząc. Głupiec czy kamień? Wokulski powoli siadł na konia. Niewysłowiony żal ścisnął mu serce, gdy pomyślał. Czy i panna Izabela jeździ konno? I kto też jej poprawia siodło? Kiedy dojechał do pani Wąsowskiej, wybuchnęła śmiechem. Ha, ha, ha! Jesteś pan nieoceniony! A potem zaczęła mówić niskim, metalowym głosem. Na karcie mojej historii zapisał się piękny dzień. Odegrałam rolę Putyfarowej i znalazłam Józefa. Ha, ha, ha. Jedna tylko rzecz napełnia mnie obawą, że pan nawet nie potrafisz ocenić, jak ja umiem zawracać głowy. W takiej chwili stu innych na pańskim miejscu powiedziałoby, że żyć beze mnie nie mogą, że zabrałam im spokój i tam dalej. A ten odpowiada krótko nie.
Za to jedno nie powinieneś pan dostać w Królestwie Niebieskim krzesło pomiędzy niewiniątkami. Takie wysokie krzesełko z poręczą z przodu. <laughs> Tarzała się na siodle ze śmiechu. I co by pani z tego przyszło, gdybym odpowiedział jak inni? Miałabym jeden triumf więcej. A z tego co pani przyjdzie? Zapełniam sobie pustkę życia. Z dziesięciu tych, którzy mi się oświadczają, wybieram jednego, który wydaje mi się najciekawszym. Bawię się nim, marzę o nim. A potem robię przegląd następnej dziesiątki i wybieram nowego. I tak często? Choćby co miesiąc. Co pan chce? Dodała, wzruszając ramionami. To miłość wieku, pary i elektryczności. A tak, nawet przypomina kolej żelazną. Leci jak burza i sypie iskry? Nie, jeździ prędko i bierze pasażerów, ilu się da. O, panie Wokulski. Nie chciałem obrazić pani. Sformułowałem tylko to, com słyszał. Pani Wąsowska przygryzła usta. Jechali jakiś czas, milcząc. Po chwili znowu zabrała głos pani Wąsowska. Już określiłam sobie pana. Pan jesteś pedant. Co wieczór, nie wiem o której, ale zapewne przed dziesiątą, robisz pan rachunki, potem idziesz spać, a przed spaniem mówisz pacierz, głośno powtarzając, nie pożądaj żony bliźniego twego. Czy tak? Niech pani mówi dalej. Nie będę nic mówić, bo mnie już rozmowa z panem męczy. Ach, ten świat daje nam same zawody. Kiedy kładziemy pierwszą suknię z trenem, kiedy idziemy na pierwszy bal, kiedy pierwszy raz kochamy, zdaje się nam, że otóż jest coś nowego. Lecz po chwili przekonywamy się, że to już było, albo że to jest nic. Pamiętam, w zeszłym roku na Krymie jechałyśmy w kilka osób bardzo dziką drogą, po której kiedyś snuli się rozbójnicy. I właśnie gdy rozmawiamy o tym, wysuwa się spoza skały dwóch Tatarów. Chwała Bogu! Myślę, ci zechcą nas zabić, bo miny mieli okropne, choć bardzo przystojni ludzie. A oni, wie pan, z jaką wystąpili propozycją?
Ażeby kupić od nich winogron. Panie, oni tam sprzedawali winogrona, kiedy ja myślałam o bandytach. Chciałam ich wybić ze złości, naprawdę. Otóż pan dzisiaj przypomniał mi tych Tatarów. Prezesowa przez kilka tygodni tłumaczyła mi, że pan jesteś oryginalny człowiek, zupełnie różny od innych, a tymczasem widzę, że pan jest najzwyklejszy pedant. Czy tak? Tak. Widzi pan, jak ja się znam na ludziach? Może byśmy jeszcze pojechali galopem. Albo nie, już mi się nie chce, jestem zmęczona. A gdybym choć raz w życiu spotkała prawdziwie nowego człowieka. A z tego co by pani przyszło? Miałby jakiś nowy sposób postępowania, mówiłby mi nowe rzeczy, czasami rozgniewałby mnie do łez, potem sam śmiertelnie obraziłby się na mnie, a potem naturalnie musiałby przepraszać. O, ten zakochałby się we mnie do szaleństwa. Wpiłabym mu się tak w serce i pamięć, że nawet w grobie nie zapomniałby o mnie. No, taką miłość rozumiem. A pani co by mu dała w zamian? Spytał Wokulski, któremu robiło się coraz ciężej i smutniej. Czy ja wiem? Może ja zdecydowałabym się na jakie szaleństwo? Teraz ja powiem, co by ten nowy człowiek dostał od pani. Mówił Wokulski, czując, że wzbiera w nim gorycz. Naprzód dostałby długą listę wielbicieli dawniejszych. Następnie drugą listę wielbicieli, którzy nastąpią po nim, a w czasie antraktu miałby możliwość sprawdzania, czy na koniu dobrze leży siodło. To nikczemne coś pan powiedział, krzyknęła pani Wąsowska, ściskając szpicrózgę. Tylko powtórzenie tego, co słyszałem od pani. Jeżeli jednak mówię za śmiało na tak krótką znajomość. Owszem, słucham. Może pańskie impertynencje będą ciekawsze, aniżeli ta chłodna grzeczność, którą od dawna umiem na pamięć. Naturalnie taki człowiek jak pan gardzi takimi kobietami jak ja. No, śmiało. Za pozwoleniem. Przede wszystkim nie używajmy zbyt silnych wyrazów, które wcale nie odpowiadają spacerowej sytuacji.
Między nami nie ma mowy o uczuciach, tylko o poglądach. Otóż, moim zdaniem, w poglądzie pani na miłość istnieją nie dające się pogodzić kontrasty. Proszę? Zdziwiła się wdówka. To, co pan nazywasz kontrastami, ja najdoskonalej godzę w życiu. Mówi pani o częstej zmianie kochanków? Jeśli łaska, nazwijmy ich wielbicielami. A następnie chce pani znaleźć jakiegoś nowego i nietuzinkowego człowieka, który by nawet w grobie nie zapomniał o pani. Otóż, o ile ja znam ludzką naturę, jest to cel nie do osiągnięcia. Ani pani z rozrzutnej w swoich względach nie stanie się oszczędną, ani człowiek nietuzinkowy nie zechce zająć miejsca pośród kilku tuzinów. Może o tym nie wiedzieć, przerwała wdówka. A, więc mamy i mistyfikację, dla udania się której potrzeba, ażeby bohater pani był ślepy i głupi. Ale choćby takim był wybrany, czy sama pani miałaby odwagę zwodzić człowieka, który aż tak panią kochał? Dobrze. Więc powiedziałabym mu wszystko, kończąc w ten sposób. Pamiętaj, że Chrystus przebaczył Magdalenie, od której przecie ja jestem mniej grzeszna. No i przynajmniej mam równie piękne włosy. I to by mu wystarczyło. Ja sądzę. A gdyby mu nie wystarczyło, zostawiłabym go w spokoju i odeszłabym. Ale pierwej wbiłaby mu się pani w serce i w pamięć, taka, żeby o pani nawet w grobie nie zapomniał. Wybuchnął Wokulski. Piękny świat, ten wasz świat. I miłe są te kobiety, przy których, kiedy im człowiek w najlepszej wierze oddaje własną duszę, jeszcze musi spoglądać na zegarek, ażeby nie spotkał swoich poprzedników i nie przeszkadzał następcom. Pani nawet ciasto, ażeby wyrosło, potrzebuje dłuższego czasu. Czy więc podobna wielkie uczucie wyhodować w takim pośpiechu, na takim jarmarku? Niech pani skwituje z wielkich uczuć. To pozbawia snu i odbiera apetyt. Po co kiedyś zatruwać życie jakiemuś człowiekowi, którego zapewne dziś jeszcze pani nie zna? Po co sobie samej mącić dobry humor? Lepiej trwać przy programie prędkich i częstych zwycięstw, które innym nie szkodzą, a pani jakoś zapełniają życie.
Już pan skończył, panie Wokulski? Chyba, że tak. Więc teraz ja panu powiem. Wszyscy jesteście podli. Znowu silny wyraz. Pańskie były silniejsze. Wszyscy jesteście nędznicy. Kiedy kobieta w pewnej epoce życia marzy o idealnej miłości, wyśmiewacie jej złudzenia i domagacie się kokieterii, bez której panna jest dla was nudna, a mężatka głupia. A dopiero gdy, dzięki zbiorowym usiłowaniom, pozwoli prawić sobie banalne oświadczyny, patrzeć słodko w oczy, ściskać za ręce, wówczas z ciemnego kąta wyłazi jakiś oryginalny egzemplarz w kapturze Piotra z Amenis i uroczyście wyklina kobietę stworzoną na obraz i podobieństwo Adamowych synów. Tobie już nie wolno kochać, ty już nie będziesz nigdy prawdziwie kochana, bo miałaś nieszczęście znaleźć się wśród jarmarku, boś straciła złudzenia. A któż się z nich okradł, jeśli nie pańscy rodzeni bracia? I cóż to za świat, który naprzód obdziera z ideałów, a potem skazuje obdartego? Pani Wąsowska wydobyła chustkę z kieszeni i poczęła ją gryźć. Na rzęsach błysnęła jej łza i spadła na końską grzywę. Jedź pan już sobie, zawołała. Jesteś pan drażniąco płytki. Jedź pan, jedź i przyślij mi Starskiego. Jego bezczelność jest zabawniejsza od pana księżowskiej powagi. Wokulski ukłonił się i pojechał naprzód. Był zgryziony i zakłopotany. Gdzie pan jedziesz? Nie tędy. Ach, prawda, gotów pan jesteś zabłądzić, a później mówić wszystkim przy obiedzie, żem cię sprowadziła z prostej drogi. Proszę za mną. Jadąc o kilka kroków za panią Wąsowską, Wokulski rozmyślał. Więc to taki świat. Jedne w nim sprzedają się ludziom prawie zgrzybiałym, a inne traktują ludzkie serca jak polędwice. Dziwna to jednak kobieta z tej pani, bo złą nie jest, ma nawet szlachetne porywy. W pół godziny wjechali znowu na wzgórza, z których widać było dwór prezesowej. Pani Wąsowska nagle zwróciła konia i bystro patrząc na Wokulskiego spytała. Między nami pokój czy wojna? Czy mogę być szczerym? Proszę.
Mam dla pani głęboką wdzięczność. W jednej godzinie dowiedziałem się od pani więcej, aniżeli przez całe życie. Ode mnie? Zdaje się panu. Mam w sobie parę kropli krwi węgierskiej, więc kiedy wsiądę na konia, szaleję, plotę niedorzeczności. Notabene nie cofam nic z tego, com powiedziała, ale mylisz się pan, jeśli sądzisz, żeś mnie już poznał. A teraz pocałuj mnie pan w rękę. Jesteś pan rzeczywiście interesujący. Wyciągnęła rękę, którą Wokulski ucałował, szeroko otwierając oczy ze zdziwienia.